Nie chcę żyć kolejnych 250 lat. Dlaczego? Bo sądzą, że kradłem. Żołnierza można uznać za zabójcę, ale nie za złodzieja. Przecież to robiłeś. Przyjechałem tu, bo mają dawać forsę. Powiedziałam tak, by cię ściągnąć. Więc to nieprawda? Dobry wieczór. Witaj, generale. Popełniłem kilka błędów. Rachunkowych. To księgowa, która nam pomoże. Godna zaufania? Tak, z wojskowej rodziny.
Estuve estudiando su caso judicial.
Przeglądałam akta.
Dice que usted ordenó el asesinato y la desaparición de miles de chilenos.
Według nich zlecił pan zabójstwa i porwania tysięcy Chilijczyków. Mowa też o nielegalnych zyskach.
También a ellos pidió la mala vida.
Mis hijos no saben trabajar y yo no quiero que se mueran de hambre.
Moje dzieci nie potrafią pracować, nie chcę, żeby umarły z głodu.
Claro.
Pero no vaya a pensar que yo soy un ladrón.
Ale nie myśl, że jestem złodziejem.
No, no, no.
He visto muy enamorado de una joven contadora francesa.
Zakochał się we francuskiej księgowej.
Existen las criaturas del diablo que no tienen alma y yo se la voy a salvar.
Istnieją potwory bez duszy i zamierzam je uratować.
A mí me gustaba matar, a usted le gustaba robar.
Ja lubiłem zabijać, ty kraść.
No, a mí también me gustaba matar.
Mordować też lubiłem.
Usted y sus hermanos estuvieron presos por malversación de Fuimos presos políticos.
Wraz z rodzeństwem byliście więźniami politycznymi.
Todos los generales que ganan guerras tienen derecho a saquear, por supuesto.
Zwycięzcy generałowie mają prawo rabować. Oczywiście.
El ejército de Chile enseñó a cómo un valor el acto de la tortura.
Wojsko pokazało mi zalety tortur. Ktoś sprawdzał jej walizkę? Ma srebrny kołek i młotek. Może ich zabijemy. Dasz radę czterem wampirom?